Trafiła się potrzeba serwisu takiego brzdąca, takiego lisa. Myślałem, że do wymiany będą końcówki kierownicy, ale chodziło o końcówki drążków. Zobaczymy, czy się to lepią. Okej. Żeby się Foksik nie obraził, to dostał gumeczkę pod próg. I co, myślicie, że się uda? Że tylko przyłożę klucz, czy się łącznik odkręci? Słuchajcie, Fox ma przykręconą osłonę na wszystkie śruby. Ja takiego starego samochodu, żeby tak trzymała się dobrze osłona, to w sumie chyba jeszcze nie widziałem. Kiedy auto jest na podnośniku, nie da się wyciągnąć drążka, bo on jest wtedy mocno napięty, więc można użyć drugiego podnośnika, podnieść za jarzmo troszeczkę. Wówczas tu widać, że zaczyna się kolumna podnosić i łącznik możemy wyciągnąć w rękach. A stary łącznik nie był już w najlepszym stanie. Zrobione. I to samo będzie od dołu. Better. Better. Mamy dokręcone. Złaź. Tutaj. To tu. Mamy to. Idziemy do drugiego kółka, ale tam was nie będę już nudził. Tylko za chwilkę będzie coś ciekawszego. Wiecie, dlaczego Rudego nie zaprasza się na imprezę? Bo wychodzi z niej ostatni. Najważniejsze w takich próbkach jest dobrze oczyścić gwinty, WD-40, szczoteczka, ponieważ jeżeli tu będzie brudno, to będziemy sobie tylko zacierać naszą robotę, śruba będzie się odkręcać coraz ciężej i będziemy musieli albo ciąć, albo kombinować, a po co, jak można to zrobić dobrze. Spróbujemy ruszyć śrubą. Dobrze, włożyć klucz. Mamy to. Klasyka Volkswagena, jedno z takich fajniejszych, prostych rozwiązań, czyli montaż poduszki amortyzatora tył dostępny bezpośrednio od strony nadkola, nie tak jak w niektórych autach, na przykład BMW, gdzie trzeba rozkręcić półkę i pół środka, żeby dostać się, żeby odkręcić te właśnie dwie czy tam czasem trzy śrubki. Także rozwiązanie in plus ogranicza czas pracy bardzo znacząco. W zasadzie mamy dostęp do wszystkiego zaraz po ściągnięciu koła. Także fajnie, oby tylko się to chciało odkręcić, bo to tak tam trochę średnio wygląda. Mamy tego zgona, ale jest na to czapka. Bardzo dobra wiadomość. Nowego amortyzatora <laughs> nigdy nie dotykamy udarem i nigdy nie łapiemy za tłoczysko wymadło, ale to jest stary, więc życie czasu ułatwiać, tak? Powinno pójść. Okej, mamy to. Natomiast nowy potraktujemy troszkę delikatniej. Tu już powinna nam zejść poducha. Stan jest dobry, jest całkowita, niezniszczona, niepopękana. Jeszcze w dodatku oryginał Volkswagena chyba z 2005 roku mniej więcej. Z tego odzyskamy sobie to. To jest zmęczone i powinno być wymienione, ale i tak przeżyje ten samochód, więc... Okej, na razie korzystamy z najprościejszej metody. Żeby być pewnym, że jednak dobrze dokręciłem, to wkładam klucz. Tutaj naciąłem na kątowniku szczelinę. Teraz mogę spokojnie dociągnąć i być pewnym, że jest dokręcone prawidłowo. I do samochodu. Montaż to czysta przyjemność, po prostu trzeba nałożyć amortyzator w swoje miejsce. Powierzchnia styku z tarczą jest oczyszczona, ten rant też. Alufelga również jest gładka. O, kolega! Kurwa! O, kurwa jest. A żeby zmienić to sprzęgiełko, wyciągnę alternator, ponieważ dostęp jest za słaby. W tym celu odkręcam 13 napinacz i alternator jest tutaj fajnie zrobiony na wierzchu, także też nie ma problemu z odkręceniem śrub i biorę go do rąk. Taki 20 niedotykanych lat alternator należy poprosić łapką delikatnie o zejście. Tu była jeszcze taka śrubka ósemka, która trzymała kable, śrubka 13 od plusa i wtyczka, tak? Także w tym momencie już alternator jest wolny i biorę go na stół. Spline rozmiar V10 idealnie pasuje. Dokładamy kluczyk i kontrujemy, odkręcamy. I mamy wszystko do dzieła. Puszczaj! Jeden.
O, kurwa. Myślicie, że to tak łatwo? Okazuje się, że jest pełno informacji w internecie o tym, w którą stronę odkręcać, więc tak jak teraz mamy ułożony alternator, to pałę obkręcamy w tą stronę. I puścił elegancko. Ponieważ słyszałem, że są jakieś problemy z ładowaniem, więc zobaczę, w jakim stanie są szczotki, mając alternator na wierzchu, no to wypadałoby, nie? Także odkręcamy. Czy zanim zacznę rozkręcać, widzę, że nasi tu byli, śruby są już obkręcane. Także pewnie jest wymienione co trzeba i pewnie jest... Natomiast problem z rozruchem na ciepło może wynikać stąd, że klema plusowa była praktycznie nieprzykręcona, ruszała się w rękach. No i żeby odkręcić taką śrubkę niepozorną 15, trzeba mieć zestaw kluczy na 3/8, ponieważ 1/4 by nie weszła. 1/4 nie ma takich kluczy jak 15 na 1/4, a 1/2 by po prostu tu nie weszła. Także uratowana sytuacja. Sam alternator jest, widać jeszcze oryginalny, dosyć mocne zużycie bieżni, ale jeszcze jest na tyle szczotek, że tu nie ma problemu. To jest ok, można składać, widać jak ładnie sprężynują, więc tutaj mamy ok. Podejrzewałem, że cały problem był w tym, że akumulator był po prostu nieprzykręcony. Pobawimy się nowym łożyskiem jednokierunkowym. Tą stronę mogę kręcić, widać tam jak się wirnik obraca. Znaczy rolka się obraca, wirnik stoi, tak? Natomiast w drugą stronę no, kręci się wirnik, tak? Po co to jest? Po to jest, żeby pasek nie był szarpany przez nierównomierność obrotów silnika diesla, jest wyrównywany, kompensowany ten luzik, po to, żeby właśnie pasek i napinacz nie skakał. Tutaj następuje poślizg, dzięki czemu silnik pracuje gładko, tak? To jest główny powód. Natomiast czy z tego powodu się może uszkodzić kompresor klimatyzacji? Nie wiem, być może wszelkie udarowe ruchy na pasku, na napędach pomp, no na pewno nie są wskazane, więc to ma wygładzać pracę i na pewno dobrze się sprawdza, tak? Także było zepsute, jest dobre. Nasze auto będzie stało teraz do jutra, także jest czas spokojny, żeby podładować akumulator. A jeszcze sprawdzimy historię tego samochodu. 190, 90, 90, 80, 100, 120, 110, 100, 120, 100, 100 mikronów, 140 mikronów, o, 120, 150, 130, 300, o!
To tu mieliśmy jakąś drobną poprawkę lakierniczą, ale ładnie się wszystko trzyma. Zobaczmy drzwi. 20, 18, 180 mikronów, 200 mikronów, 90, 100. Maska 80. Czyli wychodzi, że poza tym lewym tyłeczkiem auto ma fabryczny lakier. Chociaż powiem szczerze, że patrząc na jakość wykonania tej naprawy, co jest w tym miejscu, to bez czujnika na pierwszy rzut oka, na drugi, naprawdę bardzo ładna naprawa. Mało kiedy w takich starych samochodach tak ładnie zachowana naprawa, że nic nie wypryskuje i jest praktycznie zachowany oryginalny kształt. Także szacunek dla lakiernika. Jestem dzień później i akumulator jeszcze troszeczkę chce się ładować. Alternator poczeka, teraz zajmiemy się klimatyzacją. Tu już wykręciłem śruby, które idą tutaj. I w dalszym ciągu próbuję teraz ściągać cały zderzak, tak? Kolejna śruba jest ukryta tutaj. Widzicie? Tam jesteś. Jesteście nawet, są dwie. No to rozkręcamy. Kolejne śruby trzymające zderzak są pod spodem. Tu, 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 a tu już brakuje i jeszcze tu. Jak to zwykle bywa, zostaje zawsze jedna śrubka, która postanowiła nie współpracować, dlatego jedynym sposobem, żeby ją wydostać i nie urwać zderzaka, no to będzie oto cholerstwo tutaj pod spodem. No nie będę tutaj, postaram się na początek grzecznie podejść do tematu i obrobioną tą śrubę jakoś rozwiercić łeb i po prostu ściągnąć zderzak, a potem zdemontować i dać nową, tak? Niestety jeszcze nie zacząłem nic robić, ja już widzę, że muszę wrócić do tamtej śruby, ponieważ ściągnięcie całego tego modułu polega na rozpięciu z podłużnic zderzaka, wyciągnięcie całego tego elementu, wówczas dopiero dostęp do tego, żeby odkręcić chłodniczkę. Także jest trochę roboty, także wracam do tego, co muszę. Podczas rozwiercania w końcu się to wszystko kurwa urwało. Jak widać, tu już było próchno, nie było praktycznie blachy, więc postaram się to jakoś odbudować. Przyspawam kawałek i będzie jak dawniej. Postaram się tutaj coś dosztukować i będzie git. Ok, to w tym momencie rozkręcam zderzaki podłużnicy i patrzymy co dalej. Po trzy duże śruby rozkręcone. Tutaj widać, że trzymają jeszcze o te, no i o to, to i to. I myślę, że już blachę mam ściągniętą i można przejść do chłodnicy. Niestety, żeby dostać się tutaj do tej śruby, <laughs> ściągamy lampy.
Ściąganie duże słowo, wystarczy poluzować tak, żeby mieć tutaj dostęp. Jedna śruba jest z góry, druga jest od spodu i tutaj też będzie już dostęp. Niestety, tak szybko się nie da. Po odkręceniu całego przodu wychodzi na to, że trzeba wykręcić w zasadzie wszystkie śruby, żeby odchylić chłodnicę, wyciągnąć i włożyć drugą. Więc biorę się za rozkręcanie w zasadzie każdej śruby, która tutaj jest, po to, żeby odchylić blachę i wyciągnąć chłodnicę z przodu. Nie da rady tego zrobić, skrzydełka są zamontowane, także nie da się przesunąć i wysunąć. Jest to komplementarny montaż modułowy. Ściągnąłem to żelastwo dla komfortu pracy, bo było dosyć ciężkie, można byłoby coś uszkodzić. Teraz już na spokojnie rozkręcam resztę. Słuchajcie, ja nie ukrywam, że ja w pierwszy raz w lisie zmieniam chłodnicę. Jest to zbyt proste, żeby czytać instrukcję obsługi. I na przykład tak, zauważyłem tutaj takie śrubeczki, które są troszeczkę większe. O te i te dokładnie. I po odkręceniu tych czterech, to są takie śruby na takiej podkładce. Ta blacha mnie w końcu puściła i w tym momencie już mam dostęp do chłodnicy, mogę to wypchnąć. Wszystko mi wypadnie, więc na razie tego przed kamerą nie robię. Teraz zajmę się tylko odkręceniem chłodnicy. Jedna jest tam, druga jest tam. I podmieniam chłodnicę i mogę to skręcać. Obiecałem jeszcze zabawę kontrastem, tak? Więc tu mam lampę UV. No i tutaj akurat nie było przeze mnie nic psikane. Więc tu widać, że był nieszczelny prawdopodobnie o-ring. Chłodnica pewnie była dobra, ponieważ tutaj jest połączenie. Chociaż z drugiej strony nie, to są oczy jakiegoś owada. Poza tym chyba to jest jedyne miejsce, gdzie były wycieki. Jeszcze zobaczymy ten drugi. O, muszę od środka podejść. Na tym drugim, nie wiem, kamera trochę to przekłamuje. W każdym razie o ten drugi wydaje mi się, że był szczelny. W zasadzie były do wymiany o-ringi. O tutaj. No ale skoro mamy... Jednak nie wiem, czy wymiana chłodnicy pomoże. Chyba że to tak się rozlewało spod o-ringu, spod uszczelki, bo to wygląda, jakby rurka puszczała po prostu. O, ta rurka była do wymiany. Więc póki jeszcze nie rozszczelniłem układu, to ja tu zapunktuję taniego gazu i zobaczę, czy stąd coś przypadkiem nie syczy, bo z tego co wiem, to jeden dzień działa klimatyzacja, więc powinno to być dosyć mocno wyraźne. Słuchajcie, wyciek jest tak duży, że go usłyszałem gołym okiem i teraz możemy go obserwować. Popatrzcie, jak ładnie się pieni tutaj z boku płyn. Także jest to faktycznie chłodnica do wymiany. Co ciekawe, tutaj nie było za bardzo oleju. Z drugiej strony nie patrzyłem akurat pod klapką, więc faktycznie mógł być, bo to było zasłonięte takim plastikowym korkiem. Gdzieś go już wypierdzieliłem. O, jest. Był taki korek tutaj, klapka wsadzona i usłyszałem, że coś tu syczy. Więc jest chłodnica do wymiany.
Spróbuję jeszcze to przetrzeć, tylko zobaczymy, czy to faktycznie był olej, czy to na kontraście było widać. Naklejka informująca o tym, że jest fluor w zestawie do klimy jest dosyć mocna. Powiem szczerze, że być może zmyłem ten kontrast, co jest. W każdym razie tutaj, jak już nawet oczyściłem, no wyostrz się, ja wiem, że warunki trudne, ale wyostrz się. To tutaj dalej się pieni, tak? Także coś tu było, na pewno jest dziura. Układ jest nieszczelny, także rozpinam i wymieniam chłodnicę. Ok, chłodnica wyciągnięta. Przy okazji wyczyszczę chłodnicę, przedmucham ją po prostu z nalotów, które to na sobie ma. Przedmucham kompresorkiem, tylko najpierw poskładam klimę, żeby nie zakurzyć wejścia do klimatyzacji. Ten dolny o-ring był na kontraście wyszedł. No i mam taki sam lub minimalnie grubszy. No i wsadziłem minimalnie grubszy. Tam jest ładny stożek. Kontrolowałem podczas skręcania, czy uszczelka się nie podwija, różnica jest minimalna. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Tak pomyślałem, że dzisiaj odsączę układ od powietrza pompą próżniową. Nabiję trochę ciśnienia i jutro jak przyjdę, jak będzie szczelne, no to elegancko, to zostawiam. A jeżeli nie, no to trzeba będzie kupić nowego o-ringa po wagu takiej jak ma iść. Choć w przypadku zamienników ciężko powiedzieć, że chłodnica, którą montuję, ma dokładnie tą samą średnicę rurki, co tamta na fabryczny montaż. Górnego nie wymieniam, bo nie ciekło. Pierwszy sukces polega na tym, że układ się odpowietrza ładnie. W związku z tym, że był całkowicie dziurawy, to przez jakieś pół godziny należałoby wysysać, robić próżnię po to, żeby szczątki wilgoci z osuszacza, który prawdopodobnie jest już zmoknięty i nie ma swoich właściwości, jak najwięcej wyciągnąć i dopiero wtedy wtłoczyć gaz. A jeszcze rzucam okiem, dlaczego tutaj to tak ciekło. Widzę, że jest dany seger i korek, więc podejrzewam, że po prostu od rdzy, no droga gaz znalazł ujście. Myślę, że jakby to wyczyścił, dał nowy korek, to ta chłodnica by jeszcze latała. No ale mamy nową. Poza tym jest dosyć dużo pracy, żeby to wyciągnąć, więc nowa chłodnica, no oprócz tego, że będzie szczelna, to był jeszcze oryginał Bera, no to i też może wydajność ma lepszą, no bo jest nowa, tak?
Chłodnica chodziła pod wysysaniem, pod robieniem próżni pewnie już z pół godziny albo nawet z godzinę, bo zająłem się skręcaniem. Więc teraz przejdziemy, zobaczymy po napełnieniu gazu, czy będzie trzymać ciśnienie i zobaczymy, czy zaraz po przełączeniu, włączeniu podciśnienia, czy manometr będzie stał w miejscu. Układ odpowietrzony, powietrze zabrane, zrobiona próżnia. Pompuję gazem i zobaczę, czy jutro będzie to samo ciśnienie. Nabiłem równiutkie 2 bary, niedużą ilość gazu. Jeżeli jutro też będzie 2 bary, to jest git. Odłączam aparaturę, ponieważ złączki nie pracują w naturalnej pozycji, są otwarte teraz zawory. Także zamykam zawory, tam jakiś niewielki spadek ciśnienia z powodu otwarcia i zamknięcia, oczywiście rozumiemy, że może wystąpić tam 1,9, 1,8 bara, ale jeżeli będzie 0, no to szukamy dalej, tak? Także zobaczymy co do jutra. Zauważyłem kolejną usterkę, z którą samochód nie może wyjechać z warsztatu, jeżeli warsztat cokolwiek szanuje swojego klienta. Prawidłowo diagnosta na stacji kontroli pojazdów powinien nie dopuścić samochodu do ruchu, ponieważ akumulator jest luźny, ponieważ tutaj nie ma zabezpieczenia, nie ma śrub. Kupię chyba oryginał albo jakiś zamiennik, znaczy się. No i coś tu przykręcimy. No i następnego dnia okazało się, że jest 1 bar, także jest wyciek, z 2 bar zeszło na 1. Tutaj była bardzo minimalna ilość gazu dana, także podejrzewam, że gdybym to zalał gazem, to starczyłoby na jakiś tydzień, dwa. No i przy montażu ta złączówka tutaj z tym, to nie bardzo pasowało. Ten zamiennik jest trochę nie bardzo wykonany i zauważyłem, że to się po prostu dosyć rusza. To łatwo, nie schodzi się z tym ładnie, tak? Tutaj jest taki pin, zaraz to pokażę i no to powoduje to, że to się troszkę odkształca i tu podejrzewałem, że ten o-ring nie bardzo trzyma. Także spróbuję to, muszę to jakoś ręcznie podszlifować, tak żeby wchodziło lekko i drugi raz złożyć. Starą szkołą sprawdzam jeszcze, ponieważ pewnie nigdy to nie było wykręcane, w jakim stanie jest przewodność prądowa na rozruszniku, może dlatego ten samochód na ciepło kiepsko pali. No i to jest do przeczyszczenia. Tak samo zajmę się zaraz o tym drugim, chociaż tutaj dostęp jest ciężki, ale tu już widzę jakąś rdzę i sadzę, więc czyszczę jedno i drugie i zakręcam. Aluminium spuchło. Nie jestem w stanie ludzkimi siłami założyć alternatora na miejsce, także muszę go zdemontować i liznąć mocowania. Po lekkim liźnięciu, używając siły i tak Hipermana, udało się go tutaj osadzić prawidłowo, mam nadzieję, i zakręcam śruby. Ponieważ jest nowa chłodnica, w chłodnicy widzę, że wyciekło trochę pagu, oleju do klimatyzacji, także uzupełniam. Normalnie daje się 5 gram przy wymianie gazu, ja dam 15, ze względu na to, że praktycznie chłodnica jest cała nowa, sucha, tak? Także żeby nie doszło do zatarcia.
Olej podpięty i wtłaczamy. Olej nie wyciągnie przy robieniu próżni, nie zostanie wyciągnięty, on zaraz sobie spłynie po wężu i po robocie. A w międzyczasie, żeby nie stać, skręcam resztę zderzaka i osłonę pod silnikiem. Tutaj jest jakiś autorski pomysł na masę w samochodzie. No powiem szczerze, taki se. Spróbuję to zrobić tak, jak powinno być poprawnie. Myślę, że tu nie jest nic uszkodzone. Po prostu będzie trzeba założyć poprawnie klemę. Bieguny w akumulatorze niby każdy wie, że mają konstrukcję klinową, więc żeby założyć dobrze klemę, trzeba ją głęboko nasunąć. W rękach jest tutaj to dosyć ciężko zrobić, ale pomagając sobie lekkim młoteczkiem delikatnie, bo to naprawdę jest mięciutkie i delikatnie postukać, można zabić klemę tak jak powinno być. Tak samo tutaj nie ma żadnego nic uszkodzonego, po prostu partactwo, można by powiedzieć, było zastosowane. W tym momencie porządnie będzie zrobione, normalnie jak książka pisze. Ciśnienie wyssane, jest podciśnienie maksymalne. Przewracam butelkę, ładuję gaz do pełna. To będzie za mało, potem trzeba odpalić silnik i dolać resztę. Tu mam akurat dawkę na tego Volkswagena. Nie działa wentylator klimy. Wypożyczyliśmy funkielnówkę Karchera Professional. Super odkurzacz i powiem wam, że działanie wygląda w ten sposób. Siłę oceniamy taką samą jak w odkurzaczu za 400.